Piękna Madonna Toruńska, która znajdowała się, mówimy oczywiście o gotyckiej rzeźbie, a w kościele Świętych Janów w Toruniu, jest jednym z artefaktów, które z Toruniem są kojarzone. Niestety współcześnie od roku 1956 w katedrze toruńskiej znajduje się już tylko gipsowa kopia tego wspaniałego dzieła bohaterki naszej audycji. A oto zdigitalizowane zdjęcia, które wykonał niemiecki fotograf, artysta Kurt Grema w czasie II wojny światowej, wtedy, kiedy ta rzeźba, ta statuetka znajdowała się jeszcze w Toruniu. Piękna Madonna to taki styl w sztuce, który polegał na tym, aby przedstawić Matkę Chrystusa w takiej wspaniałej, dumnej, ale jednocześnie bardzo bliskiej swojemu synowi pozie. I udało się to fenomenalnie przedstawić nieznanemu nam z nazwiska czy imienia artyście, którego nazywamy po prostu twórcą, artystą pięknych Madon. A warsztat, w którym wykonywał, szkołą albo warsztatem pięknych Madon. Ta rzeźba powstała około roku 1400. Bardzo często pojawia się rok 1397 jako rok wykonania tej rzeźby. Zwrócimy uwagę na to zbliżenie, również wykonane przez niemieckiego fotografa, które bardzo wyraźnie pokazuje nam relację i to ciepło, jakie bije od Marii w stronę Jezuska. I ad rem w takim razie zerknijmy na tę kwestię, bo kwestia druga będzie jeszcze bardziej frapująca. Mianowicie spróbujemy po tej analizie dzieła spróbować otaksować, ocenić, gdzie może znajdować się obecnie. Jakie były losy tej statuetki, tej rzeźby w czasach II wojny światowej oraz po jej zakończeniu. Więc rzeźba jest słusznego wzrostu, czy była słusznego wzrostu, mierzyła 115 cm i jest rzeźbą pełnoplastyczną, czyli obrobioną artystycznie z każdej strony. Materiałem, z którego wykonano ten artefakt, jest wapień. I zwracają wszyscy badacze tematu uwagę na fakt, że Maryja jest po prostu urodziwą, piękną kobietą. Istotne jest to, że artysta zastosował wobec tej postaci, aby pokazać jakiś element ruchu, kontrapost, czyli jedna noga wysunięta do przodu, ciało spoczywa na nodze drugiej. Istotne jest to, że dzieciątko jest nagie, siedzi na lewym ramieniu Marii i co robi? Kieruje swój wzrok w stronę jabłka. Dlatego też badacze uważają, że ma to symbolizować, że Maria jest drugą nową Ewą. Ale nie tą Ewą, która uległa pokusom szatana, lecz nową Ewą, która przywołała do życia oraz opiekuje się Zbawicielem, Jezusem, który w tej konwencji staje się drugim Adamem. Badacze zauważają, że to skupienie wzroku na jabłku, ten delikatny dotyk dłoni są symbolem bardzo silnej, emocjonalnej więzi, więzi psychicznej między Marią i Jezusem. Więc patrząc przez pryzmat tej analizy na dzieło, widzimy, że jest ono niemal doskonałe. Nie ma się co dziwić, że mogło budzić zakusy różnych agresorów, armii państw albo krytyków, znawców sztuki, aby wejść w jego posiadanie. Dodamy jeszcze, że współcześnie w kościele świętych Janów zachowała się tylko ta podstawa, na której znajdowała się rzeźba Pięknej Madonny Toruńskiej. Ta podstawa ukazuje nam Mojżesza, który trzyma tablicę, ale tylko jedną tablicę z dekalogiem.
Ta rzeźba nie budziła takich namiętności i nie stała się obiektem pożądania tak, jak Piękna Madonna. I spróbujmy wobec tego prześledzić wojenne i powojenne losy rzeźby, aby spróbować udzielić odpowiedzi na pytanie, gdzie może być, jeżeli oczywiście jeszcze jest cała. Polskie władze muzealne starały się doprowadzić do ewakuacji między innymi tego artefaktu, tej rzeźby przed wybuchem II wojny światowej. Skrzynie, między innymi z piękną Madonną Toruńską, znaleźli Niemcy jesienią 1939 roku i za sprawą jednego ze znawców sztuki, oczywiście partyjnego aparatczyka profesora Willego Drosta, figura wróciła na swoje miejsce w kościele Świętych Janów. Kiedy dzieło było fotografowane przez jednego z fotografów, który chciał upamiętnić wybitne zasługi niemieckich artystów z okresu późnego średniowiecza, rzeźba spadła i między innymi doszło do uszkodzenia dłoni Jezusa tej rzeźbie. Wobec tego należało doprowadzić do konserwacji, do przywrócenia stanu poprzedniego i odbyło się to w latach 1941-42 w Ratuszu Staromiejskim. Wiemy, że w tym czasie rzeźba znajdowała się jeszcze w Toruniu, a artysta, którego fotografię zdigitalizowano, wykonał właśnie zdjęcia, które również wcześniej zaprezentowałem. W latach II wojny światowej, kiedy istniało coraz większe zagrożenie dla bezpieczeństwa tych artefaktów cennych z punktu widzenia niemieckiej kultury, ewakuowano między innymi Piękną Madonnę do Łążyna, a później Grębocina pod Toruń. Dalej zostały wywiezione w głąb Rzeszy, na teren współczesnego landu Saksonia, niedaleko Halle, do miejscowości Bösenburg, gdzie znajdowały się sztolnie, a więc komory, w których można było dosyć bezpiecznie te zbiory przechowywać. I ten stan rzeczy trwał aż do roku 1946. Po okupacji amerykańskiej Saksonii wkroczyli tam Sowieci, Armia Czerwona. I wielce prawdopodobne, że teksty, które znamy, teksty dokumentów albo zeznania niemieckich opiekunów tych zbiorów w Bösenbergu, wskazują bardzo wyraźnie na to, że to Sowieci Współcześnie Rosjanie mogą znajdować się w posiadaniu między innymi rzeźby Pięknej Madonny. Dowodem na to mają być między innymi właśnie ten dokument, w którym wyraźnie pokazano, że to właśnie tam, w tym Beysenburgu, podkreśliłem czerwonym podkreśleniem, znajduje się skrzynia z obiektem, z rzeźbą zwaną Piękną Madonną z Torunia, z kościoła Świętych Janów, jak również to zeznanie z kwietnia 1946 roku, które pokazuje nam, że radzieccy przedstawiciele, cywile i wojskowi, nakazali przewiezienie zbiorów, które ocalały jeszcze, które nie znalazły się w innym miejscu, z Beysenburga do Halle. Co dalej z nimi się stało, tego oczywiście nikt nie wie. Być może przyszłość da nam jakąś konkretną odpowiedź. Dziękuję bardzo.